Co gdyby z każdego moba w Minecrafcie zrobić zbroję? A do tego jakby każda z nich miała jakieś magiczne moce! To nie brzmi jak bezpieczny eksperyment! Ej, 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 ale słyszałem, że tylko 1% ludzi na świecie potrafi zostawić subskrypcję kolanem! Ja próbowałem i nie dałem rady! Daj więc znać w komentarzu, czy jesteś w tym 1%, a my lecimy z tematem! Dzień dobry! Ogólnie nie wiem, czy ktoś wam mówił, ale sprawa wygląda następująco! Przez cały odcinek dzisiaj będziemy zabijać owce! Dobra, może nie tylko owce, okej? Chociaż to byłoby fajne, 10 minut walenia owiec! Zapytacie może jednak, jaki jest w tym cel? Bardzo chętnie pokazałbym wam nawet na przykładzie ten cel, ale póki co żaden mob nie był na tyle miły. Dobra, no to w skrócie. Od dzisiaj każdy minecraftowy mob ma swój customowy item. Ej, chwilę, jednak wyleciało mi coś. Krowi napierśnik. Kiedy jest założony, wszystko co kopię automatycznie się przepala. Okej, dostałem jeszcze regenerację, miło. Mam jednak trochę inne pytanie. Jaki związek ma krowa z przepalaniem surowców? Nie wiem, ale to jest zadanie dla detektywa żelaznego. Krowy to duże zwierzęta. Duże zwierzęta robią dużą kupę. Duża kupa jest prawdopodobnie ciepła, ciepło jest też w piecyku. Dlatego ciepłe krowie kupy mogą przepalić żelazo. Czy ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości? No to wspaniale, że się rozumiemy. Dobra, ej, to w takim razie to działa. Dajcie mi coś, dajcie mi żelazo. O, przepalcie mi. O, przepaliło je od razu. Co jest? Ała, dobra, chwilę. Miło było, ale na tym się skończyło. A więc to nie jest pitna woda, naprawdę umiem przepalać. W takim razie teraz nie mam więcej planów wchodzić do kopalni. Zanim tam wejdziemy, zdobądźmy przydatne umiejętności do góry. Na zombiaki, creepery i szkielety przyjdzie jeszcze czas. Spokojnie, spokojnie. Teraz chciałbym na przykład zdobyć hełm ze świni. Ale coś czuję, że to może być bardziej skomplikowane niż myślałem. Jeśli krowa przepala itemy, to co może robić świnia? Mam kilka teorii, łączą się z tym, że świnia robi siku, ale... O, nieważne! Może lepiej, żebym nie mówił ich publicznie. Każde 4 marchewki, które mam w ekwipunku, dają mi plus jedno serduszko! Nie no, to jest zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Jak zdobyć szybko marchewki? Potrzebuję bardzo dużo marchewek. Wioska, dajcie mi wioskę, proszę! Nigdy tak bardzo nie doceniałem marchewek jak dzisiaj. Jedno serduszko za każde 4 marchewki! To nie brzmi, jakby to była legalna cena. Ale czy ktoś ma z tym jakiś problem? Ty masz problem? Widzę, że masz problem! To lepiej spójrz na mój nos, widzisz go? Jasne, że widzisz, ciężko go nie zauważyć, bo ma pół metra. To gwarantuję ci, że nie chcesz, aby ten nos wylądował... Gdzie? Nieważne. Ale jest żelazo i to na pewno by bolało! Zaczynam się bardzo zastanawiać nad sensem tego, co mówię. Ja do teraz nie wiem, o co mi chodziło z tym nosem. O! Mam marchewki! Mam pół serduszka! No i buja, tak można żyć! Proszę państwa, to historia, jak stałem się najmocniejszym graczem Minecrafta tylko i wyłącznie dzięki tym żółtym! Znaczy pomarańczowym tym czymś, nie wiem jak nazwać inaczej, marchewkę. Dzięki tej pomarańczowej karocie, karotce, marchewiu, rudzielcu, wiewiórce! Kto tak w ogóle mówi na marchewkę? Co to jest za lista? Podobno to była lista słów, które też znaczą marchewkę, ale ja nie mam więcej pytań. Naprawdę, wiewiórka, marchewka, coś poszło nie tak. Czy mógłbym prosić już o moją zbroję z owcy? Ono właśnie o wilku mowa! Daje mi konkretne ulepszenia w zależności od tego, ile mam akurat głodu. Mam kolejne świetne pytanie. Tak jak akurat tą świnię i marchewki byłem w stanie zrozumieć, chociaż nie byłem w stanie zrozumieć, świnie jedzą ziemniaki. Tu jednak nic nie ma sensu.
Okej, ale jest fajnie, mam dużo głodu, więc mam szybkość 2 i do tego siłę, dziękuję, Milusio! Ale to oznacza tylko jedno, czas najwyższy uciec pod ziemię!
Myślałem, że tego uniknę, ale chyba zdobyłem wszystkie umiejętności, jakie tylko do góry mogłem zdobyć. Czas więc ruszyć tam! To nie będzie miła podróż, po co mi to w ogóle do życia?
Siema stary, daj jakieś swoje rzeczy, no daj, proszę, daj!
Jak w przypadku mobów 10% dropu mi nie przeszkadza! Znaczy chciałem powiedzieć w przypadku tych miłych mobów, ale jednak ze złymi też nie jest źle. Oto czapka szkieleta! Chwilę, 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 czy ja umiem czytać?
Znaczy serio pytam, czasami mam wrażenie, że nie umiem.
Szczególnie jak piszecie mi w komentarzach, kiedy startuje drugi kanał, nie potrafię czytać.
Ale pracujemy nad tym spokojnie!
O nie! To, co się właśnie teraz stało, jest ciekawsze! Czy ja klikając shifta robię... Wow! Robię tarczę wokół siebie! Tylko i wyłącznie ze strzału! Najpiękniejsze, co w życiu widziałem, dajcie mi więcej! Lecicie z nim! O! To jest piękne! Jestem właśnie w posiadaniu najsilniejszej broni, jaką tylko potrafię sobie wyobrazić! Problem w tym, że ta broń może zabić też mnie! Ała! Ała, dobra, już! Wystarczy! Zorientowałem się właśnie, że dla tych strzał musiałem zrezygnować z serduszek.
Dobra, ale coś za coś, nie? Według mnie dobry deal.
O, jako że super moc szkieleta już mamy!
Proponuję zająć się, o na przykład takim creeperkiem! O nie!
Ty, zabiłem go w pół sekundy!
Te strzały są za
bardzo OP! Czy to jest w ogóle legalne, żeby to było takie dobre?
Szkielecie, no w ogóle odpuść, po co do mnie podchodzisz?
Sam mi dałeś tę moc i jeszcze myślisz, że ze mną wygrasz, tak?
Wyjątkowo niemądre podejście z twojej strony!
Z tymi ogórasami to trzeba jednak uważać. O, jeszcze raz na spokojnie! Ajajaj! Problem polega na tym, że te strzały strzelają w bardzo konkretnym kierunku! A panowie ogórasy mają bardzo nieskoordynowane ruchy.
Dobra, ale korzystając z okazji,
jako że nadal mogę przepalać wszystkie rudy, które tylko wykopię,
przydałoby się jeszcze jedno żelazo, o, dziękuję!
Bo dzięki tej inwestycji mogę zrobić kilof! O, dzięki kilofowi mogę mieć diaksy!
Nie wiem w sumie po co mi diamenty, ale na pewno się po coś przydadzą, nie?
Albo w sumie nie wiem, żelazo lepsze, poradzę sobie bez nich.
Miło było, papa!
Dajcie wy mi tu teraz w końcu jakiegoś creeperka!
Mam dosyć zabijania tych szkieletów, mam już ich zbroję! Ale tym razem proponuję trochę inne podejście.
Nie będę strzelał go strzałami, chociaż może miałoby to sens!
Nie, to nie ma sensu, oficjalnie potwierdzam.
Chyba wolę mieć jednak dodatkowe serduszka, spadaj stąd. O, pająka jeszcze nie mieliśmy! Dawaj, stary! Dokładnie waszej dwójki potrzebuję! Chociaż umówmy się, co takiego może dać mi creeper?
Czapkę, która spowoduje, co tu robi krzyż? Co ja chciałem powiedzieć? O, czapkę, która spowoduje, że będę wybuchał i umierał jeszcze częściej. Świetnie!
Jakby połączyć ubranie creepera z ubraniem szkieleta, to jednocześnie wybuchałbym i strzelał. Co to? Co to jest? Z kogo to wypadło? Siema! Zombiaka!
Ślepy jestem czy ślepy?
Nie wierzę! To coś automatycznie zamienia zgniłe mięso na chleb!
Spadaj, krowia koszulo, teraz chcę zombiako koszulę!
Patrzcie na to, nie wierzę!
Jest rotten flesh, w ekwipunku mam 49 drewna, to teraz co? Podchodzę i mam 50!
Najwspanialszy wynalazek, jaki wymyśliła ludzkość!
O, O, kolejny diament! Cóż za przypadek, może wykopię go chlebem!
Myślę, że na świecie zdecydowanie zbyt mało osób kopie diamenty chlebem.
Zmieńmy to, stwórzmy klub miłośników kopania diamentów chlebem!
Zapraszam bardzo serdecznie, możecie do niego dołączyć, zostawiając łapkę w górę i suba!
Ciekawe, ile będziemy mieli członków po tym odcinku, bo póki co to tak sam jestem i smutno trochę.
Albo w ogóle zróbmy klub robienia chlebem wszystkiego!
Na przykład zabijania chlebem creeperów!
O nie, o nie, o nie, o nie! <laughs> To może nie był najmądrzejszy pomysł, ale zrobię to!
Zabiję w końcu chlebem creepera i wtedy z tego creepera wypadł! Jednak cofam to, co mówiłem.
Zostańmy tylko przy kopaniu diamentów chlebem, okej? Creepery nadal będę zabijał mieczem!
Jednak chciałbym przeżyć ten odcinek serio. O, mamy to!
Chlebie, kopałbym z tobą diaksy, zamawiał z tobą taksy, ogólnie spoko, jesteś taki spoko, loko ziom!
Potrzebuję piosenki o kopaniu diamentów chlebem. Czy ktoś wie, czy taka istnieje? Proszę!
Myślę, że to jest na tyle popularna czynność, że na pewno musi być taka piosenka. A teraz wróćmy do zabijania ogórków!
Przypomnę tylko grzecznie, bo niektórzy mogli zapomnieć, że ten odcinek jednak nie jest o kopaniu diamentów chlebem.
Robimy to wszystko po to, aby zdobyć z niego epickie itemy!
Akurat tego itemu z creepera się trochę boję.
Ale potrzebuję go do kolekcji, sorry no!
Nie ma, no po prostu nie ma! Więcej na tym świecie diaksów niż creeperów!
O, mamy to! Creeperowe buty! W końcu jakiekolwiek buty!
Czajcie, że przez cały ten film nie miałem butów? Ale stało się i od teraz mogę klikać shifta
i wtedy wszystko wybucha!
O kurde bele,
o kurde bele, o kurde bele!
Czy to jest na pewno bezpieczne? Ała, to nie jest bezpieczne!
Ty, Silverfish, co jest? To nie jest tak, że one są tylko koło Strongholda?
Kurde bele, no to mam ciekawą zagwozdkę, ała! Zapomniałem, że nie mogę kucać! Problematyczne są te buty, nie powiem. A jakby jeszcze tę czapeczkę założyć, oho ho!
Wtedy to w ogóle będziemy mieli całą kolekcję umierania na zamówienie!
Nie dość, że zabije mnie wybuch, to jeszcze nie mogę ruszać się na boki, bo tam są strzały! Wspaniale! Czego jeszcze chcieć od życia? Ja na przykład chciałbym pająków, bo nie zdobyłem jeszcze ich mocy, ale może jednak zdobędę je bez tej czapki i bez tych butów. A coś czuję, że tak może być bezpieczniej. Pająk, pająk, dawaj buty! W sumie nawet nie wiem, czemu założyłem, że pająk daje buty.
Ale w sumie są pająki. Pająki mają oczy, na oczy możemy założyć okulary.
Dobra, nie, stop, stop, stop!
Nie brniemy w to znowu dalej, wystarczy. Po prostu zdobądźmy to, co trzeba! Udało się! A więc jednak nie buty, tylko spodnie! Kiedy założone pozwalają ci chodzić w powietrzu, co? W sensie, że jak chodzić w powietrzu? O kurde bele!
Czajcie to, czajcie to! Ja naprawdę chodzę w powietrzu! Robię god bridge'a, nie robiąc nawet bridge'a! Mało tego, ja nawet nie potrafię go zrobić!
Zdejmujemy to, ale tylko na chwilę, bo wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią mi jedno! Zapomniałem o jednym, ostatnim mobie! O kurczaku!
Przepraszam, stary, jak mogłem, już wracam cię zabić!
A więc jeśli pająk nie dał mi butów, to on musi dać mi buty!
Buty z kurczaka, potrzebuję butów z kurczaka! Użyliście kiedyś mięsa z kurczaka zamiast klapek? W sensie to nie tak, że ja to kiedyś robiłem, nie, nie, nie! Tak po prostu mi przyszło do głowy bez żadnego powodu, ta!
No co, no jakby wziąć odpowiednio duży
Filet! O, to nieważne, już więcej nic nie mówię. Jakby wziąć odpowiednio duży filet, naciąć dobrze, włożyć tam nogę, to można tego używać jako mam klapki z kurczaka! Jest super!
Jeśli mam je założone i trzymam w mojej drugiej ręce pióro,
to mogę spadać tak wolno jak kurczak.
Okej, czyli to w połączeniu ze spodniami z pająka pozwoli mi być mistrzem świata w wiadro challenge! Robimy to 3, 2, 1, let's go!
<clears throat> Chwileczkę. Może jednak bez tych spodni.
3, 2, 1! Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona, a my widzimy się jutro w kolejnym odcinku na moim kanale.
Dobra, szybciej spadaj, spadaj, damy radę, tak! O, zrobiłem to! <laughs> Dziękuję, pozdrawiam wszystkich, dobranoc!
Wow, a przed sobą masz właśnie przekozacki odcinek! Widzisz ten po prawej stronie? Widzisz go? Sprawdzałem tam nowy build hacki z Minecrafta 1.20! Dlatego musisz tam wbić i przekonać się sam!